Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, witajcie kochani w nowym tygodniu, wracam do tematu, który rozgrzał nas w pierwszym tygodniu lutego, a mianowicie Ewangelia o pokoju przyjętym lub odrzuconym, wtedy Ewangelia Marka, dzisiaj. W podobnym, w podobnym tonie Pan Jezus mówi o pokoju, posyłając 72 uczniów, ale już w Ewangelii Łukasza w 10, 10 rozdziale. A słowo, które w tym, kontekście, w tym kontekście się modliłem, to godny. Powtarza się nam, słuchajcie, sytuacja, w której Jezus wysyła apostołów, nawet nie tyle apostołów, co 72 uczniów, właśnie z owym szalom ichem. Ale ichem szalom, i mówi Jezus o tym, że jeśli ktoś jest godny, to ten pokój na nim spocznie. Słuchajcie, spróbowałem sobie zerknąć, jakie słowo greckie określa ten godny, przetłumaczony na język polski. Okazuje się, że takie słowo w grece nie istnieje w tym tekście. Nie ma w ogóle człowieka godnego. Nie ma w ogóle człowieka godnego w tym znaczeniu, że to zostało przez polskich tłumaczy dołożone. Mamy tam słowo, które określa syna lub potomka. Czyli, jeżeli znajdzie się tam syn pokoju albo potomek pokoju, to ten pokój spocznie, spocznie na nim. Niesamowite to jest, bo to zupełnie ustawia nas, słuchajcie, w, w innym kontekście. W innej sytuacji, w innej, w innej konfiguracji, że tak powiem, na przyszłość, bo jest związane z pewną ciągłością, jest związane z pokoleniami. To znaczy, pokój nie bierze się znikąd, pokój bierze się z pokolenia na pokolenie. Jeśli się tam znajdzie syn pokoju albo potomek pokoju, czyli to, czy w cudzysłowie nasze dzieci, Będą żyły w przyszłości w pokoju, to od nas zależy, czy my będziemy ludźmi, którzy ten pokój im przekażą, czy my będziemy ludźmi, którzy ten pokój zachowają i wyprawią następne pokolenia właśnie z tym pokojem. To wszystko nie zależy od kogoś, nie zależy od tego, jak będzie w przyszłości. To od nas zależy, bo to my jesteśmy: albo jesteśmy synami pokoju, czy córkami pokoju, albo nie jesteśmy, albo jesteśmy potomkami pokoju, albo nimi nie jesteśmy. Więc słuchajcie, to jest niesamowite, że ten temat pokoju jest. Pokoleniowy można powiedzieć, tak? Pokoleniowy przechodzi z pokolenia na pokolenie lub nie przechodzi. Więc szalenie, szalenie to jest słuchajcie, istotne i myślę war, wa, ważne, żeby każda i każdy z nas dzisiaj w, w kontekście tego słowa sobie to uświadomił, bo, bo jeżeli mówimy o przeróżnych napięciach, które wokół nas, to oczywiście część z nich od nas w ogóle nie zależy. Ale wiele wokół nas od nas zależy, i to, czy będziemy żyć w pokoju lub w jego braku, tak naprawdę zależy w dużej mierze od nas samych. Więc bądźmy dzisiaj nie tyle godni pokoju, co bądźmy po prostu synami pokoju, córkami pokoju, bądźmy potomkami pokoju. A wtedy na pewno będziemy mogli zarówno przyjąć pokój, jak i, jak i go przekazać, czy przekazać i przyjąć. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do widra.